Cześć kochani. Cześć rybeńki. No, sorki kochani, tak mi się te czasy troszkę pokićkały, bo zaczęłam później. Co mi się pokazało? Ups, coś mi się tu pokazało, ale chyba jest okej. Napiszcie szybciutko, czy słychać? Czy słychać? Powinno być słychać. No, napiszcie, czy wszystko jest okej u was, dobra? Bo coś mi się tu dziwnego... A kiedy ten Merkury? 20 czwartek, wedle wedyjskiej astrologii w czwartek już będzie chyba wchodził w normalny ruch, chyba. O, cześć Ania i cześć Miśki. No, cześć kochani. Cześć kochani. I co? Rybeńki. Na dzisiaj tyle. Zrobię was i na dzisiaj tyle. Jutro zrobię resztę, czyli jutro zaczynam od baranka, byk, bliźnięta, rak. Ale to dopiero jutro. I słuchajcie, co wam powiem jeszcze, że to jest czytanko dla osób, które w słońcu, ascendencie lub księżycu mają rybeńki, dobra? I pamiętajcie, żeby sprawdzać wedyjską też astrologię. No. Wedyjską! Bo tutaj może być część na przykład jakichś wodników, które myślą, że są rybkami, lub baranków, dobrze to mówię? Tak, lub baranków, które nie wiedzą, że są rybkami. Także pamiętajcie, sprawdzajcie jeszcze te wedyjskie znaki, dobra? No. Dobra, kochani, już tyle, już nie pitole. Lecimy, lecimy. Zrobimy sobie najpierw miłość oczywiście, no. A potem skończymy czytanie, bo czy was interesuje coś oprócz miłości? To żarcik był oczywiście, pracę też zrobimy, no rany boskie. Na Koziorożcu żartowałam, że ich tylko pieniądze i kasa i praca interesują. Oni są przyzwyczajeni do takich żartów, to wyście też powinni być przyzwyczajeni. No. Dobra. To co? Nie wiem, czemu wydawało mi się, że muszę to zrobić. Kurde, nie zawsze robię, ale jakoś tak... No dobra. Rybeńki, które mają człowieka. Rybeńki, które mają człowieka. Kochani, część z was czeka na wiadomość. I ja nie wiem, czy ta wiadomość nadejdzie. Ewentualnie czekacie na nowy początek. Jaki może być nowy początek z człowiekiem? Nowy początek z człowiekiem to może być zamieszkanie razem. Albo podróż. Macie jakąś relację i postanowiliście, że jedno do drugiego przyjedzie, przykładowo. Nowym początkiem może być nie wiem co, zaręczyny, albo no nie wiem, jakie tam jeszcze nowe początki. I w każdym razie ktoś tu być może na ten nowy początek czeka i ja nie wiem, czy to we wrześniu, czy to się tak poskłada wszystko. I jeżeli macie w miarę dobrą relację, no teoretycznie możecie być razem, mieszkać razem, mieć rodzinę i na przykład chcecie sprzedać dom albo kupić dom, albo mieszkanie, albo auto, albo czekacie na jakiś ważny dokument na temat nie wiem czego, tam czegoś, na przykład finansowego. I to może się tak nie za bardzo składać we wrześniu. W sensie, że może być opóźnione, albo może być po prostu frustracja. Nawet powiem więcej, nie tyle frustracja, co po prostu jeden wielki zdenerwowanie. Tak, zdenerwowanie. Nie chcę powiedzieć brzydko na wyk. Z powodu tego, że się nie realizuje ten nowy początek, to chciałam powiedzieć. A ci wszyscy, którzy nie są w poważnej, stabilnej relacji z tym człowiekiem, który tu wyszedł, okej, bo pamiętajcie, wy możecie mieć związek stały, poważny, a to może być osoba trzecia, jakiś ktoś inny, znaczy inna osoba, która was podrywa. To ci wszyscy z was możecie być sfrustrowani, że nie nadchodzi jakaś wiadomość albo nie realizuje się jakaś obietnica, że jest pusta obietnica, obiecanki, cacanki i tak dalej. Osoba, z którą niektórzy z was mają do czynienia, albo jest nieuczciwa, w sensie, że być może mówi co innego, robi co innego, albo zdradza, albo oczywiście rybki też mogą robić takie rzeczy, jeżeli inny znak tego słucha i uważa, że ryby są taką łajzunią. Albo jest to osoba bardzo porywcza, zazdrosna, zaborcza, porywcza, no nie wiem, nawet może i jakaś taka egocentryczna. Nie mówię, że narcyz, ale taka egocentryczna, jakiś taki egoista czy coś takiego. I albo od tej osoby zależy ten nowy początek, albo wy we dwójkę czekacie na nowy początek i jesteście sfrustrowani, że go nie ma. To, co będzie trzeba zrobić we wrześniu, to jest pójść na kompromis albo się dogadać. Niektórzy z was będą musieli zobaczyć, że macie do czynienia z osobą niestabilną, której nie można za bardzo ufać, albo z instytucją niestabilną, której nie można ufać. I niektórzy z was być może nawet będą musieli machnąć na to ręką i pójść gdzie indziej albo poszukać czegoś lepszego. Dlatego, że to jest coś takiego, co wam nie daje poczucia bezpieczeństwa. A wy zasługujecie na to, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa z tym człowiekiem. No.
Wyjście z cierpienia. Ja wam powiem tak, jeżeli ten człowiek to nie jest ktoś, kto z wami mieszka, tylko ktoś, kto wraca i chce naprawiać szkody. Och, przepraszam, że cię zdradziłem, że cię zraniłem, już nie będę. Słuchajcie, uważajcie, błagam. Dlatego, zwłaszcza ci z was, którzy wiedzą, wy możecie chcieć tej osoby, wy możecie kochać tą osobę, wy możecie pragnąć tej osoby, ale jeżeli wiecie, że to jest zdradzacz, romansista, niestabilny człowiek, porywczy, jaki jeszcze, taki, któremu za bardzo nie można ufać i który już w przeszłości pokazał wielokrotnie, że jest łajzą, kochani, błagam, weźcie, uważajcie. Pewnie, że może przyjść i oferować iluzję, ale wy nie po to jesteście rybkami, żeby wejść, no oczywiście rybki to albo wejdą w iluzję, albo będą miały doskonałą intuicję. Wybierzcie sobie drogę, co wolicie? Taplać się w iluzji i w jakichś dziwnych marzeniach i pozwolić sobie mydlić oczy, czy mieć doskonałą, wyostrzoną intuicję i wszystko wiedzieć, co osoba ma na myśli. No, bo to też możecie zrobić. Tylko to jest wasz wybór, którą drogą pójdziecie. No, ale jajka. Jeżeli ta wasza relacja jest dobra, to tak jak mówię, to może być wspólna sprawa, która nie idzie. I możecie być wkurzeni i sfrustrowani. Tymczasem należy się tym aż tak nie przejmować, być może trochę machnąć ręką albo ewentualnie pójść na jakiś kompromis. Na przykład jakiś urząd czy jakiś człowiek, nie wiem, o co to chodzi, przyjdzie do was i powie, że do was i do waszego partnera, ja mówię do tych, co mają dobrą relację, okej? Przyjdzie do was i powie wam, że o, w takim wymiarze to my tu nie możemy wam nic zaoferować, ale możemy wam zaoferować coś troszkę mniejszego i innego. No to być może się trzeba będzie nad tym zastanowić. Niektórzy z was będą musieli pójść na jakiś kompromis. Tylko miejcie pewno, upewnijcie się, że nikt was nie będzie ranił, wykorzystywał, zdradzał, oszukiwał, mydlił oczu. No, to tyle. Wy jesteście dużo więcej warci niż ewentualne coś, co łajzunia, ci, którzy mają łajzunię, mogłaby wam zaproponować. Nie wchodźcie w jakieś niepewne drogi, interesy. Jeżeli to coś, ta sytuacja dziwna dotyczy wyjazdu, przyjazdu, wyjazdu, podróży, zawsze możecie zmienić kierunek. Zmienić kierunek albo zmienić daty wyjazdu przykładowo, żeby było lepiej, bo na przykład nad wybrane wcześniej daty nie ma czegoś nie ma, no bo to może być też związane po prostu z podróżą, to coś. No. Jakiś kompromis jak najbardziej, tylko pamiętajcie, że wy trochę się możecie poświęcić, ale to, czego nie powinniście akceptować, to żeby was ktoś ranił non-stop i wracał i ranił, i ranił, i ranił. Na to nie należy się zgadzać. Znaczy, no Jezus Maria, zrobicie co będziecie chcieli. Ja tylko mówię, jak mam to pokazane. Zasługujesz na więcej, zastanów się nad podróżą, być może zmień kierunek albo zmień daty i uważaj, w co wchodzisz. Czasami nie we wszystko powinniście wchodzić tak na łeb, na szyję. Na łeb, na szyję. Singlątko, bąbelątko czuje się opuszczone albo postanawia kogo. Nie, chyba nie, chyba sobie machniecie ręką już. Być może ktoś inny się czuje opuszczony. Dobra, jest pokazane, że jakaś sprawa została zakończona. Jakaś sprawa z człowiekiem, czy jakiś związek być może, czy jakieś czekanie na kogoś, kto wiadomo, że nie przyjdzie i że nie przyszedł i nie przyjdzie. Jest pokazane, że już wam tego nie brakuje, a jeżeli dzisiaj wam jeszcze brakuje, to wrzesień to jest najlepszy czas na to, żebyście się już z tego całkowicie wyleczyli, żebyście już emocjonalnie naprawdę odpuścili tą sprawę. Niektórzy z was będą zaskoczeni, dlatego że we wrześniu przyjdzie taka energia, być może wtedy, kiedy już Merkury będzie normalnie fiurgał, przyjdzie taka energia, że wy nawet jeżeli pomyślicie o tym człowieku lub sytuacji lub związku, to będziecie mieli coś takiego, kurde, ja nawet nie czuję, żeby mi cię brakowało, człowieku. Tak bardzo chciałam, czy chciałem, żebyś wrócił, wróciła, a teraz właściwie to daję sobie radę bez ciebie. To jest na takiej zasadzie. No. Jeżeli czekacie, żeby się do siebie odzywać, nie ma odzywania się, nie ma też powrotu. Nie ma odzywania, nie ma powrotu. Niektórzy z was dojdą do wniosku we wrześniu, że ten człowiek nie jest tak naprawdę taką bratnią duszą, za jaką ich uważaliście. Nie, oni się nie odezwą, albo wy się nie odezwiecie, nie ma komunikacji, nie ma też stabilizacji, nie ma żadnej oferty. Po prostu pokazujecie, było, minęło. Nie brakuje mi ciebie, człowieku, nie planuję do ciebie wrócić, a jeżeli ty chciałbyś do mnie lub chciałabyś do mnie wrócić, to ja właściwie nie wiem, bo ja nie czuję tej stabilizacji z tobą. Dlatego bardzo rozsądnie podchodzicie do tej sprawy. Tak dosyć, dosyć oczyszczająca energia tutaj wrześniowa jest, no. Ja to tak zawsze się czepiam rybek, że cały czas kochają, kochają, czekają i tak dalej. No więc tu wyszło czytanie dla tej grupy rybek, która już tyle razy to ode mnie słyszała i już ma to gdzieś i nie chce tego słuchać, że postanawia, że nie będzie już czekać, nie będzie już marzyć, zostawi coś, co nie ma sensu i pójdzie po nowe.
No to ta grupa rybek mi tu wyszła w kartach. Dobra. Jaka jest rada dla singlątka? Jest pokazane, że dacie radę, ze wszystkim sobie poradzicie. Nie, nie jest pokazane, żebyście rozważali jakiekolwiek spotkanie. Jeżeli ktoś by wam proponował spotkanie, ktoś, kto was tam gdzieś tam wcześniej opuścił albo wy ich porzuciliście, nie jest pokazane, absolutnie. Jest pokazane, nawet jeżeli ci ciężko, nie myśl o pojednaniu. Rozwijaj intuicję. Wy naprawdę macie szansę mieć bardzo, bardzo, bardzo mocno rozwiniętą intuicję we wrześniu. No. Jest pokazane, żebyście zaczęli marzyć o czymś nowym. I to się wam ziści. Słuchajcie intuicji, słuchajcie snów, bo sny wam będą podpowiadać. Sny. Być może nowa bratnia dusza przyjdzie do was we śnie najpierw. Nie zdziwiłabym się w ogóle. No. W ogóle. Praca. Praca. Rybeńki. Pracownicy. Kasa jest. Może być podwyżka, może być oferta. Nawet komuś dadzą podwyżkę i ktoś zrezygnuje z odejścia z pracy tutaj. No. Zrezygnuje z odejścia z pracy. Czyli ktoś, kto miał powiedzieć pa, nagle dostanie taką ofertę, że uzna, właściwie to mi się to opłaca, pieprzę, nie idę nigdzie. No, jest, no kasa się zgadza. No, bardzo dobrze. Jest też oczywiście możliwe, że wy jesteście szefem i wy komuś zaproponujecie jakąś podwyżkę albo jakąś inną posadę, inny stołek, jakąś tam ofertę i wtedy ta osoba powie, właściwie to zostanę przy tobie, w twojej firmie i nie będę odchodzić, bo to, co mi proponujesz, mi się podoba. No bo to może być odwrócona sytuacja. Ktoś tu dużo zarabia, będzie miał pieniądze i będzie z tego zadowolony i uzna, że właściwie nie muszę jeszcze odchodzić lub nie muszę zmieniać. Zmieniać, że nie muszę zmieniać czegoś tam. Macie też pokazane pokonanie własnych ograniczeń. Wyjście z więzienia, nie wiem, jakby ktoś był w jakimś, ale w jakim więzieniu ktoś może, ograniczony, przez co? Przez szefostwo, przez jakieś, te, jak się nazywają? Zasady, jakieś ograniczenia, tak jakbyście, jeżeli tak się czuliście do tej pory w pracy, to we wrześniu macie pokazane wyjście z więzienia albo usunięcie jakichś ograniczeń. Te ograniczenia mogą być u was w głowie też tylko i wyłącznie, nie muszą być na zewnątrz, mogą być u was w głowie. Już nie wchodzę na temat tego, że to co na zewnątrz, to wewnątrz, bo to nie o to chodzi. Ale możecie myśli mieć ograniczające i nie będziecie mieć już ich we wrześniu, bo pokazujecie, że pokonujecie własne ograniczenia.
Albo jakieś ograniczenia. Wychodzicie z klatki, tak jakbyście otwierali się na coś, ale nie ma jeszcze konkretnej zmiany w tym miesiącu, bo jest kasa i jest jakaś oferta i coś się dobrego dla was dzieje. Dlatego być może nie ma takiej, jak się nazywa, potrzeby, żeby zmieniać coś w tym miesiącu. Jakiś plan, poczekajcie z realizacją jakiegoś planu, albo poczekajcie, niektórzy z was chcieliby coś nowego. Tak jakbyście mieli dużą ilość takiej jakiejś, jak się nazywa, no jak się nazywa ta energia tej kreacji, kreatywności, o kreatywność. Tak jakbyście mieli dużo takiej kreatywności w sobie, albo jakiejś pasji i już chcielibyście coś nowego, żeby zainwestować siebie i swoją energię kreatywną w coś nowego. Ale niektórzy z was nie wiedzą, co to ma być. Poczekajcie, bo do was ta wiedza czy ten pomysł dopiero przyjdzie. Poczekajcie z inwestycją. Ja bardziej myślę o inwestycji waszej wewnętrznej, że ja inwestuję mój czas i moją energię. Ale jeżeli ktoś myśli o inwestycji finansowej, poczekajcie jeszcze chwilę, chwilę, bo tu coś się jeszcze okaże. Nie wszystko jest jasne a propos tej inwestycji lub tego nowego projektu. Albo ten plan jeszcze nie jest dopracowany, albo jeszcze nie wiecie dokładnie, co to ma być, albo nie wiecie jeszcze czegoś na temat jakiejś inwestycji. To jeszcze poczekajcie. Jeszcze poczekajcie. No. Na spokojnie. Nawet karta wypadła. Zastanów się jeszcze nad jakąś nową propozycją. Jeszcze poczekaj. Jeszcze się zastanów. No. Jakie cele można by osiągnąć w tym miesiącu? Możecie osiągnąć balans i możecie coś załatwić prawnego, coś prawne. Prawne, nie wiem co prawne, co prawne? Że z prawnikiem, z sędzią, jakaś rozprawa, umowa. O, może umowa. Dla niektórych rozwiązanie umowy, bo to jak mówimy umowa i załatwienie czegoś związanego z umową, to może być też rozwiązanie jakiejś umowy polubownie. Ale jest pokazane osiągnięcie równowagi w tym miesiącu. Jeżeli słuchają mnie rybki, które na dzisiejszy, na ten moment teraz czują się trochę wybite z równowagi i tak jakby nie bardzo umiały złapać ten balans, to we wrześniu się to po prostu zmieni. No.
To się to zmieni. Jest też pokazane, że możecie uznać, że coś nie ma sensu i nie będziecie tego, jak to po polsku powiedzieć? Pursue, jak to powiedzieć? Oj, że nie będziecie tego robić. Sorry za taki prosty język. Zupełnie, totalnie wyszło mi z głowy, jeszcze raz, z głowy wyszło mi słowo. Słowo mi wyszło z głowy. Wylazło, że nie będziecie próbowali tego robić, bo uznacie, że to nie ma sensu. Są gdzieś jakieś rybki, które znają lwa i ja nie wiem, czy wy nie będziecie chcieli tego lwa od siebie jakoś albo zablokować, albo jakoś tak odsunąć od siebie. Ale to tylko być może mówię do tych rybek, które tego lwa za bardzo nie lubią, albo ten lew, ewentualnie nie musi być lew, ale jakiś egocentryk, bo to jest pokazana osoba taka egocentryczna, która ma ego jak stąd do Chin. Ten człowiek mógłby, nawet jakbyście go chcieli, tego człowieka, to mógłby nie być dla was korzystny. I jest pokazane, że moglibyście sobie poradzić w tej sytuacji dobrze w tym miesiącu. Ale to jest takie coś, co być może wy nie chcecie tego zrobić, ale moglibyście to zrobić. No. I manifestacja. Kochani, tak jak powiedziałam, powiedziałam to do singli, żebyście wyśnili sobie nowe życie miłosne, wyśnili, że wy możecie nawet w snach dostać jakąś podpowiedź a propos nowej bratniej duszy. Ale coś jeszcze powiedziałam, nie pamiętam. Aha, na pracę powiedziałam, żebyście, jak się nazywa, poczekali na jakąś ideę i na jakiś pomysł i wtedy się coś będzie rozwijać. Pamiętajcie, najpierw musicie mieć pomysł na to, jak ma wyglądać wasze życie zawodowe, finansowe, miłosne. I to nie ma być konkret w sensie takim, że Franek przyjdzie, Franek powie, Franek zrobi albo Eusebia, tylko to ma być ogólne, że chcecie mieć taki związek, w którym jest takie uczucie, w którym czujecie się tak, a nie inaczej, albo że chcecie mieć, nie wiem, taki dom, czy taką pracę, czy coś tam, coś tam. Jest pokazane, że wy możecie bardzo, bardzo wiele rzeczy, które chcecie, osiągnąć we wrześniu, dlatego że macie bardzo, bardzo mocno rozwiniętą taką tą siłę manifestacji swojej rzeczywistości. No, ja bym z tego skorzystała w tym miesiącu. No. Korzystała. Mówiłam o balansie? Mówiłam. Balans i manifestacja. Równowaga, podjęcie dobrej decyzji. W tym miesiącu. No. Tak to wygląda. Teraz wy z każdym znakiem zodiaku. Tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Wy z każdym znakiem. Muszę to dobrze, kurde, potasować, bo to jest akurat istotne teraz. Czekajcie. Od baranka do rybeczek. Strasznie mi się karty ślizgają, bo to jest nowsza talia. Od baranka do rybeczek. W tym miesiącu z barankiem. Jeżeli się nie odzywacie, to się odezwiecie. Albo jeżeli macie coś przez internet, obserwujecie się gdzieś tam na jakichś tam mediach społecznościowych, ktoś zwróci na siebie uwagę, czyli ktoś zalajkuje, gdzieś się odezwie, coś tam powie i tak dalej. Jest komunikacja. Jest też możliwy wyjazd zagraniczny lub spotkanie. Z bykiem, co tam chcecie? Jeżeli chcecie się odciąć i uwolnić, uda się wam to bez problemu. Jeżeli chcecie porozmawiać i iść w jakimś konkretnym kierunku i mieć plan i drogę wybraną, również jest to bardzo możliwe. Jest pokazane, że przynajmniej jedno z was, a bardzo możliwe, że oboje, jest bardzo mocno nastawione na to, żeby coś się wam razem udało. Jeżeli macie bliźnięta, tu nie wiem, bo jest pokazana osoba obrażalska, egocentryczna, narcystyczna być może. Jest też pokazane dużo stresu i poczucie osłabienia lub, jak się nazywa, strata, może nie strata nadziei, ale takie osłabienie i przeciążenie i z powodu tego przeciążenia takie osłabienie. Nie wiem, czy jeszcze coś z tego będzie. Taka energia. Z raczulisiem wybaczenie, machnięcie ręką na wszystko, co było, ale próba uniezależnienia się. Jeżeli zostaniecie razem, to już na innych zasadach, taka niezależność, że już zależna i tak dalej, ale bardzo możliwe, że ktoś uzna, że właściwie lepiej byłoby być singlem. Z lewiaczkiem, bąbelaczkiem nie ma pojednania, nie ma spotkania, jest dużo negatywnych wspomnień, ktoś ma pretensje, ewentualnie macie jakiś problem z dziećmi lub z rodziną, albo z grupą znajomych. Jest pokazane, że być może będziecie próbowali dojść do jakiegoś kompromisu, albo ktoś uzna, że lepiej się rozstać niż być dalej razem. No. Z panną brak nowego początku, lodowatość, decyzja związana z rozsądkiem, a nie z uczuciem i czy tam emocjami. Rozsądek, lodowatość, konkrety, brak nowego początku chyba wspólnego. No. Z wagą mamy pokazaną osobę despotyczną i przegrana walka. Może być tutaj ego, egocentryzm. Patrycja, dzięki za superczacio. Dzięki, Patrycja. Dziękuję.
I co chciałam powiedzieć, że może być egocentryzm, może być jakieś takie zachowanie bardzo, bardzo niedojrzałe, despotyczne, egocentryczne, narcystyczne, ale jeżeli będzie kłótnia, to ktoś się poczuje przegrany. W ogóle nie wiem, jak dalej pójdzie ta relacja, bo to nie są zbyt dobre karty dla relacji. To było z wagą. Ze skorpionem jest pokazana miłość i nie kończy się coś między wami, a jeżeli się skończyło, to wraca. Jeżeli macie strzelca, też jest pokazana miłość, jeszcze, no i tu, i tu jest dużo, ale jest pokazane, że ktoś kocha ze wzajemnością, ale nie wie, co ma dalej zrobić, jest bezsilny. Bezsilny i taki trochę zrezygnowany, ale kocha. O, proszę, proszę. Bardzo dobre karty z koziorożcem. Miłość, seksiki, romansik i bardzo dużo nawet takiego śnienia o sobie nawzajem, jakieś uczucia. Uczucia natomiast mogą być ukrywane. Ktoś może być bardzo tajemniczy, ale bardzo dużo pragnienia i pasji między wami jest pokazane. Z wodnikiem klatka, brak nowego planu, brak związku, brak stabilizacji. Możliwe, że inne osoby są tutaj zamieszane. Albo ktoś nie chce być w relacji, a siedzi, bo jest jak w klatce. A rybki i rybki, wy macie pokazane zniecierpliwienie, brak chęci uleczenia, uzdrowienia sytuacji i chęć wyjścia z stagnacji. Ale nie ma uleczenia sytuacji między wami z jakiegoś tam powodu, no już nie wiem z jakiego. Dobra. Co osoba, którą macie w głowie, chciałaby wam powiedzieć? Dobra, nie biorę, bo wypadło mi kilka, a ja biorę tylko jedną kartę. Jedna karta. Wiem, że wszystko spieprzyłem albo spieprzyłam. Osoba wie, że zepsuła wszystko i że to jest ich wina, a nie wasza. Tak. Oczywiście, jeżeli inny znak tego słucha, to może być odwrócone i mogą to rybki mówić do innego znaku. Dobra, tyle. Ja lecę. Jutro robię resztę znaków, czyli jutro zaczynam od baranka i robimy te cztery znaki, które mi zostały. Dzięki Ania, że byłaś, dzięki wszystkim miśki, które były na żywo. Pamiętajcie, jeżeli tu nie ma waszej historii, to ascendent lub księżyc i sprawdzajcie wedyjski, dobra? Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.